Brakuje ci śmiechu? A może czujesz znudzenie? MoodUP to jest rozwiązanie dla ciebie. Znajdujemy się na stronie głównej z wszystkimi potrzebnymi informacjami do rozpoczęcia rozgrywki. Nie zapomnij zajrzeć do zasad gry. A teraz znajdujemy się w formularzu do rejestracji, gdzie po utworzeniu konta możemy wygenerować Twój awatar na podstawie zdjęcia z Twojej kamerki. Profil użytkownika. Przechodzimy do menu gry, gdzie znajdują się tryby gry, statystyki i codzienne żarty. Możemy utworzyć bądź dołączyć do gry prywatnej lub publicznej. Teraz utworzymy pokój rozgrywki, którego ustawienia konfigurujemy i wybieramy tryby gry. Następnie czekamy, aż dołączą do nas znajomi. I teraz lecimy z rozgrywką, w której rozbawienie przeciwnika gra pierwsze skrzypce. A tutaj wyniki gry.